Witajcie w kolejnym nagraniu o odciągu. Jest tutaj kilka elementów orurowania, które zaraz będę zakładał, ale zanim to zrobię, pomyślałem, że to jest również temat na film. Ten cały system odciągowy, który tutaj widzieliście, opiera się na takich ocynkowanych rurach. One są dość grube, zdecydowanie grubsze na pewno niż te cienkościenne rury kominowe, które są najtańszym zdecydowanie rozwiązaniem, ale tutaj mamy ocynk, więc unikniemy tego typu efektu jak w poprzednim warsztacie, gdzie rury po bardzo krótkim czasie zaczęły po prostu rdzewieć i to wyglądało już średnio. Oczywiście wszystkie te rury są okołnierzowane, czyli mamy tutaj te kołnierze zrobione z jednej i z drugiej strony, żeby można było te rury w jakiś sposób oczywiście łączyć. Cały system tych rur składa się oczywiście o odcinki, czy rozpoczynać możemy z odcinkami prostymi. Tutaj u mnie te odcinki proste z 160 są najdłuższe. Później mamy 120 i w kilku miejscach rozchodzi się również na 80, czyli mamy, właśnie powiedziałem, rozchodzi się na 80, ponieważ są również dostępne wszelkiego rodzaju rozwidlenia, czy to z takiej samej średnicy na taką samą średnicę, lub też rozwidlenia i automatycznie redukcję. Jest tego naprawdę cała masa, tych wszelkich rozwidleń, rozgałęźników i tego typu rur również, czyli rur, które mają zmianę kąta. Jeśli te kąty przekręcamy jeszcze między sobą, można naprawdę uzyskać mnóstwo możliwości. Zwróćcie również uwagę na to, że tutaj mamy 45 stopni, 160, 45 stopni, długość 240, że nawet 45 stopni jest podzielone na 3 piętnastki, żeby w środku te łuki, które powstają, były jak najmniejsze. Każdy łuk ostry czy kąt prosty to jest strata wydajności odciągu, więc na to na pewno trzeba zwrócić uwagę. I ostatnim takim elementem, który również tutaj wykorzystywaliśmy, to są takie elementy, czyli była przecięta rura, tutaj jest 120 i jest kołnierz. I tutaj mogę Wam również podpowiedzieć, że takie kołnierze jesteście w stanie zrobić samemu.
Tutaj rura była obcięta, później płasko szczypami jest to wszystko powyginane, czyli powywijane, tak żeby uzyskać ten kołnierz właśnie i uklepane, żeby było to w miarę proste. A w miarę proste, bo to kolejna ważna rzecz, czyli miejsce łączenia. Tak jak tutaj, te kołnierze muszą się spotkać między sobą i trzeba to jakoś połączyć, prawda? I teraz jeśli te kołnierze są krzywe, no to zaczynają się schody, będziemy mieli jakieś nieszczelności. I tutaj znowu producent pomaga i w montażu, i w dbaniu właśnie o to, żeby uszczelnić tą instalację. I są również dostępne takie obejmy z gumami. To jest jeden typ. Ta obejma również jest tak zrobiona, że jak dobrze patrzę, tak, ta obejma jest skręcana w bok, czyli rozdzielamy to w ten sposób. Jest ich w sumie kilka, kilka rodzajów. To jest jeden typ. Tutaj mamy również obejmę od razu przygotowaną do systemu do montowania do ściany. Mamy taki nypel z gwintem wewnętrznym, w którym wkręcamy elementy montażowe już przeznaczone właśnie do montowania na ścianie. One są wkręcane, wkręcamy sobie to w ścianę. Dwugwintowe, jest tego sporo różnych wersji, więc na pewno coś dobierzecie. Również gdyby nie starczyło, zawsze można zrobić tutaj śrubę, dać jeszcze jeden nypel i połączyć to. No ale wiadomo, że czym bliżej ściany, tym pewniejsze mocowanie. Mamy takie obejmy jak ta, które po prostu są skręcane. Tutaj są obejmy 160, one również będą mi potrzebne. Tak. I tutaj również Wam podpowiem kolejną ważną kwestię, czy poradę, która tutaj u nas w warsztacie również jest zrobiona, czyli na miejscu łączenia tych dwóch kołnierzy warto naprawdę to uszczelnić. To jest parę minut roboty dodatkowej, a ta instalacja po prostu będzie szczelna. Ja tutaj patrzę tylko, czy w tym miejscu będzie potrzebne to.
Jak można uszczelnić? Uszczelnić można na w sumie, ja znam trzy sposoby. Dwa są z jednej <laughs> dziedziny, że tak powiem, i jeden jest troszeczkę inny. Sposób pierwszy to jest użycie taśmy izolacyjnej. Taśmę izolacyjną po prostu nawijamy na miejscu połączenia. Ona jest elastyczna, więc nam się fajnie dognie. Tak, zawijamy, zawijamy, nie szczędzimy. Oczywiście może być szersza taśma, ja mam tutaj taką z 15 mm i no dalej. I to jest sposób pierwszy. Dość prosty, ekonomiczny i szybki w wykonaniu. No i później już oczywiście możemy to spinać razem. Same te kołnierze również mają taki garb w środku, więc nawet jeśli, czy kołnierze, nie kołnierze, tylko te obejmy. Jeśli nawet coś będzie nierówno w tych kołnierzach, to ta obejma to dociągnie, dociśnie i wyrówna. Więc w ten sposób możemy zrobić, to jest sposób pierwszy. Sposób, dobra, tłuka się trochę. Sposób drugi, już tylko to rozwinę. Sposób drugi i sposób trzeci. Podobne te sposoby będą. Silikon się do tego przyda. Najprostsza. Tak robiliśmy na przykład w poprzednim warsztacie. I silikon możemy nakładać w sumie w dwóch miejscach. Możemy nałożyć to, jeśli mamy dostęp, możemy to nałożyć tutaj, na miejscu połączenia. Tak, czyli nakładamy, nakładamy, nakładamy. Ja teraz może nie będę tego aż wyciskał tyle. I te kołnierze po prostu sklejamy na ten silikon. Czyli więcej tego trzeba naładować i to skleić. Albo możemy, położę, żeby tutaj nie wysmarować tego wszystkiego, możemy też posmarować i to wtedy już sporo obejmę. Czyli walimy tutaj tego silikonu porządnie i wtedy zakładając obejmę, ten silikon wypełni nam trochę to miejsce połączenia i tak naprawdę obsmaruje te dwa kołnierze razem. Czy coś jeszcze? Czy coś jeszcze? Patrzę, oczywiście przydadzą się Opaski zaciskowe. Opaski zaciskowe. Tutaj jest setka, które będziemy stosować tak jak teraz na wężu. Jest założona do tych elementów końcowych, czyli tam, gdzie już rura Spiro będzie połączona z tą 120. Najprościej, nie? To jest chyba najmocniejsze takie połączenie. Możecie, tak też robiliśmy, możecie również używać te trytytki tworzywowe, ale tamtym na pewno tak nie dociśniecie jak tymi obejmami metalowymi. Tutaj jednak jest większa siła dociągu i zdecydowanie to jest lepsze. No i w sumie ostatnim takim elementem, który również tutaj stosowaliśmy, to są wszystkie te klapy ręczne. Klapy ręczne tego typu, najbardziej ekonomiczny sposób na zamykanie i otwieranie danego odcinka. Również wykonane w ocynku, również kołnierz jest tutaj i kołnierz jest tutaj, więc przygotowane jest właśnie do tej instalacji okołnierzowanej. I tutaj jeszcze zobaczyłem, że w sumie były zastosowane jeszcze inne obejmy. Obejmy takie szybsze może do montażu, gdzie jest zakładane i jest zaciskane. I one również miały uszczelniacz, taką pastę jakąś silikonowo-gumową, która była w tej obejmie, więc zaciśnięcie powodowało również wypełnienie, uszczelnienie tego połączenia. No i tutaj też od razu widać jest, zobaczcie, redukcja ze 160 na 120 wraz z rozwidleniem. Wypatrzyłem w warsztacie jeszcze dwa elementy, o których mogę powiedzieć. Pierwszy element to oczywiście rura Spiro, którą pewnie każdy z Was zna. Elastyczne rury, które naprawdę są niezastąpione. Świetny pomysł ktoś wymyślił. Pamiętać trzeba oczywiście o tym, że te rury powodują straszne spadki w wydajności odciągu, więc żadnych takich zawijasów nie robimy 180, tylko staramy się naprawdę minimalne te kąty robić. Ta rura, którą tutaj mam, 120, jak widzicie, jest naprawdę bardzo elastyczna. Miałem też drugą 120, która była dużo grubsza, czyli ścianki tego materiału było dużo grubsze, ale co za tym szło również była to rura dużo mniej elastyczna.
I ostatnim elementem, który tutaj u mnie również występuje, to są te plastikowe, tworzywowe takie końcówki w sumie, które są włączane już, wciskane na maszynę. Więc to jest ostatni element praktycznie, który jest wciskany na maszynę. Bez tego rury się nie wciśnie, bo tam jest bodajże minimalnie inny wymiar i takie kołnierze również są potrzebne. Jeszcze jedną mogę, słuchajcie, informację tutaj podać, że jeśli stosujecie na przykład te rury Spiro w środku instalacji, gdzieś, gdzie nie macie jakiegoś kolanka i wykorzystujecie te rury, to warto również zarobić ten przewód miedziany, który jest tutaj w środku i połączyć rurę z kolejną rurą, żeby te ładunki elektrostatyczne, które się pojawiają na tych elementach, żeby je po prostu przenieść i uziemnić później całą tą instalację, żeby nie było wybuchu. Tutaj nie ma żartów, ten pył jest jak proch, ten mikropył, nie? Dobra, koniec gadania. Ja w takim razie wskakuję na górę i spróbuję to zaraz połączyć. Zobaczycie, co wyjdzie i myślę, że to będzie takie miejsce do tej dłuciarki, ale również pewnie do wąż będzie tutaj spuszczony trochę niżej. Będę mógł również gdzieś tutaj nie pozamiatać, ale mam też takie coś. To również mogę właśnie podłączyć wtedy na rurę i te najgrubsze wióry sobie z ziemi spokojnie sprzątnąć. Czyli to mogę użyć na filmie na Facebooku, pokazywałem. Mogłem wtedy tym się posłużyć. Dobra, koniec gadania, wskakuję i zabieram się do roboty.
Wychodzi na to, że temat zakończony. Otwieranie, zamykanie w ten sposób również możecie wykonać. Tutaj w roli rączki domino w wersji Sapeli. Na razie mam podłączony ten właśnie taki przemysłowy odkurzacz, czyli tutaj mogę sobie podgarnąć wiórę, żeby posprzątać. Chyba wszystko, nie? Wiecie, czego nie ma? Kto wie? Nie mam jak włączyć odciągu, ponieważ nie ma tutaj automatyki. Ta maszyna nie jest podpięta pod zasilanie, które jest wyczuwane przez odciąg, więc tego nie zrobię. Musiałbym mieć albo tutaj włącznik jeszcze dodatkowy, albo włączyć którąkolwiek maszynę, żeby odciąg zaczął działać. Dobra, zobaczymy, jak działa. Klapa otwarta. Sypiemy trochę wiórów. Bez sensu, sprzątałem po to, żeby brudzić, no ale dobra. Zobaczymy, jak działa. Odpalam w takim razie pilarkę taśmową, jest najbliżej. No i sprzątamy. Automatyka zadziałała, wyłączyła. Jak słyszycie, odciąg nie jest cichy. W tym pomieszczeniu praktycznie jeszcze przez to, że na ścianach nie ma zbyt wiele rzeczy, ewidentnie echo jest dość spore i praca tutaj tylko i wyłącznie w ochronnikach słuchu, no ale to myślę, że w każdym warsztacie rzecz normalna. Tyle na temat odciągu. Myślę, że na jakiś czas temat wyczerpany, prawda? Chyba że macie jakieś pytania, to standardowo piszcie. Dobra, nie przedłużam. Do zobaczenia już wkrótce w kolejnych filmach. Cześć.